Dobry wieczór. Chciałem tak trochę wyjaśnić teraz kwestię, e, co z tymi ulami dalej. E, historia wygląda mianowicie tak, że jeśli już nam się udało te mateczniki tam skroić, no to słuchajcie, ja nie wiem, e, ja w zeszłym roku robiłem coś takiego, że ja właśnie się bałem trochę o to, o to strutowienie tej, e, tej jakieś tam pszczoły w ulu, ale i właśnie, i właśnie dlatego z tymi klate, z tymi matkami, z tymi, z tymi jajkami, które podkładałem, to już to robiłem teraz. Że jak na przykład dzisiaj y, wyciągnąłem ostatnie mateczniki ratunkowe, to że tego samego dnia od razu jechałem z tym, żeby zrobić y, właśnie te, te jajka, nie? Od razu, od razu. Właściwie ciąłem i od razu podkładałem. W tym roku, sami zobaczycie, będziemy się bawić coś takiego, żeby jak najdłużej przeciągnąć, czyli będziemy znowu. Aha, czyli ja w tym roku będę chciał to na maksa przeciągnąć, słuchajcie, będę to próbował zrobić tak, że właśnie dzisiaj ścięłem mateczniki ostatnie ratunkowe. W tym przypadku jak chodziliśmy na filmikach, to chodziliśmy pięć dni po osieroceniu i później chodzi, później minęło kolejne pięć dni i tak żeśmy wycięli, nie? Czyli pięć i kolejne pięć, nie? E, tak. E, w tej chwili ja robiłem w zeszłym roku, że siedem pięć. E, w, specjalnie dlatego, że nagrywamy różne rzeczy i, i, i ci młodzi, którzy się czegokolwiek uczą lub chcą, to zrobimy sobie test specjalnie dla filmików, bo mam te dwie rodzinki, które wydaje mi się, że są chorawe. One cały czas tak klecą, bo klecą. Eee, ramki nie chcą pobudować porządnie, więc ja nie, nie wiem. I właśnie zrobimy tak, że ubijemy matki jednocześnie, tu i tu. Nagramy to. I później do jednej rodziny przyjdziemy po pięciu, do drugiej rodziny przyjdziemy po siedmiu. I wtedy do tej jednej rodziny pójdziemy co po pięciu, to pójdziemy pięć, pięć, a do tej drugiej rodziny pójdziemy siedem i potem kolejne pięć. I wtedy wszystko się wyjaśni. Ale wydaje mi się, że to i to jest poprawne. Bo w zeszłym roku tak robiłem i jakoś matki mi się nie wygryzały ani na rękach, ani nic, no nie? Więc po prostu jakoś tam tą pewność powiedzmy, że mam. No ale ze względu y, dla celów naukowych i żeby to wszystko pokazać, właśnie zrobimy to tak. I teraz ja do piątku, słuchajcie, do piątku te rodziny, które dzisiaj wycinaliśmy drugi raz mateczniki, mm, to wtedy W tych rodzinach, których tam mamy na filmiku, to w dwóch rodzinach po prostu podłożymy ramkę do całkowicie górnego korpusa gdzieś. Jedną ramkę z tego całkowicie górnego korpusa, na przykład przedostatnią wrzucę niżej do korpusa, jak będzie ładnie z miodem czy coś, bo tak tam wychodzi, że one tak są. A, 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 a w to miejsce włożymy sobie tą ramkę z naszymi larwami, jajkami, z tego względu, że później nie będziemy musieli rozkopywać tej całej wieży, po to, żeby tylko po prostu ją wyciągnąć. I ten, ten motyw będziemy próbować to przedłużyć jeszcze o te kolejne dni. No i wtedy prawdopodobnie dopiero jak już skosimy znowu na tej ramce po pięciu dniach i po pięciu dniach, czy tam po siedmiu, po pięciu, no to w tym momencie yy, przedłużymy ten okres naszego zbieractwa bardzo, bardzo długo. I dopiero jak tam już będzie drugie cięcie mateczników, to wtedy będziemy wkładać już mateczniki na dzielenie. I mam nadzieję, że pszczoły ten miód mi przyniosą. Jest filmik, słuchajcie, gdzieś tam niżej, co Ewelina pokazuje matecznik taki tam wygryziony. No to wy macie tam, pokazuje ramki z ula już zabite miodem, które były z okresu właśnie drugiego cięcia mateczników. I sami możecie sobie tam zobaczyć e, wtedy, ile ja miałem miodu w zeszłym roku, a jak wygląda to w tym roku. I w tym roku w stosunku do zeszłego roku to jest bida. To jest bida, bo w zeszłym roku już tak jak teraz mam te mateczniki, to ja miałem normalnie, to wszystko już miałem u góry, trzy czwarte tych ramek miałem zasklepionych. Nie? A w tym roku jest, bo jest, teraz, te lo-, teraz się dzieje mi coraz więcej tej lotnej pszczoły, tej pszczoły lotnej będzie coraz więcej w tym ulu. Za chwilę, jak już będzie ta druga ramka, to właściwie można powiedzieć, że to będzie sama pszczoła lotna, więc po prostu na ten okres musi przy-, mi przypasować chociaż z tydzień dobrej pogody, nie? Takiej bardzo dobrej. Ten rzepak już jest na ostatki, jedzie, już wbija się na te ostatki, już się robi łysy, więc zwyczajnie no, <clears throat> by mogła się przydać pogoda, bo te pszczoły, jak jest tyle lotnej pszczoły, to one potrafią naprawdę nanieść miodu, to kilka dni potrafią nanieść tego miodu, tylko to musi być do tego pogoda. Jak mi trafi tak właśnie, że nie będzie pogody, no to ten miód będzie, tylko że będzie go o wiele mniej, nie? Tak, i nie będzie taki, nie będą te ramki takie ubite wtedy, nie? No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Niektórzy mogą sobie myśleć, że na kratach to o, już wyśmiał. Nie, ten, ten, ten miód tam jest. Ten miód tam jest, tylko po prostu trzeba na to wyczekać. Ja zauważyłem, jak kiedyś miałem na kratach, to yy, I tak właściwie kręcony był w, po tym, po tym samym jakby okresie ten miód, bo na dużych ramkach to jest inaczej niż na połówkach, nie? Na połówkach to już faktycznie bym wykręcił połówkę miodu, nie? Jak nic bym wykręcił połówkę miodu. No, a ta, to tak wygląda. Więc po prostu, no chciałem tak opowiedzieć o tym, że no co, co, co teraz będziemy robić, jak już zetniemy ten drugi matecznik, że albo możemy rodzinę ciągnąć dalej, albo możemy już podkładać jajka i, i, i w momencie, kiedy już będą te, te, te matki do, do, przed, przed wygryzieniem, tak, nie? Je tam sobie upilnować, no to w tym momencie też, nie? No to już wcześniej bym musiał zrobić y, miodobranie i wtedy to wszystko cholerę podzielić, ale że w tym roku wszystko tak się dziwnie ciągnie, no to właśnie spróbujemy to wszystko przeciągnąć do przodu, żeby ta pszczoła jeszcze może więcej tego pozbierała. I tak właśnie będziemy to robić, więc mam nadzieję, jeśli ktoś ma jakieś pytania co do tego wszystkiego, no to proszę tam napisać, to może bardziej mi się uda to jakoś tam wyjaśnić, opowiedzieć, może na przykładzie też rysując. E, jeśli by chciał po prostu w takie coś sobie brnąć, że nie mamy nic i działamy bez niczego, nie? E, tak. No i to by było chyba to tyle. A widziałem tam różne komentarze, nie? Sam siebie człowiek też czasami obejrzy, to też można zaświrować. A i niektórzy piszą, że szalony gość tam, nie? A D H D-owiec. No tak, ja jestem po prostu dziki. Niektórzy mogą sobie stwierdzać fakt, że, że jak taki gość w ogóle co on z pszczołami, nie? No gdyby nie ta taka moja jakby energia, dzikość, to ja bym nic specjalnego może w życiu nie zrobił. Bym poszedł do zasranej pracy, siedziałbym, nie? Za jakimś dziadownym biurkiem. Wiecie, ile ja się do prac nachodziłem różnych i do piekarni, i do tych wszystkich tam, nie? I takie majsterkowanie, jakieś tam place zabaw, wszystko. Wszystko. I olewka. Jak samemu człowiek czegoś nie robi, to satysfakcji z tego nie ma. A że ja całe życie z tą przyrodą, biologią, no to po prostu się uczepiłem tych pszczół, nie? No i działam z tymi pszczołami na całego. Mi się to cholernie podoba. I po prostu dlatego ja to tak robię, jak robię, nie? No. I to tak jest. Zobaczcie, ile, ile ludzi ma pszczoły, ile lat i nic sensownego nie wymyślili przez ten czas. To taka prawda, ja już widziałem takich pszczelarzy, tyle lat pszczoły i ja po nim jakoś specjalnie nie widziałem, żeby on coś sensownego wymyślił, coś innego. Nie? Tylko wiecznie te powielanie tego wszystkiego, wiecznie powielanie. No. Jak ktoś komuś coś pokaże, tak on już to robi do usranej i nic swojego nie wymyśli. No a ja właśnie tak właśnie z tego względu, że taki jestem, nie inny, to to wszystko muszę mieć inaczej po swojemu. Dlatego macie szansę oglądać coś innego w internecie, a nie ciągle to samo, nie? No i właśnie o to chodzi. U mnie się nauczycie. Jak ktoś będzie oglądał filmiki przez cały sezon, to zaraz będzie wiedział, Że w rzeczywistości do małych pasiek na przykład węza nie jest konieczna. Ja niedługo będę robił y, płytki, porobimy i zobaczycie, jak się robi płytki. No to takie tematy, taki filmik, poruszenie tematów takich wieczornych. Nie? Co będziemy robić dalej? Jak sprawa wygląda z tymi właśnie matkami? I, i, i co teraz dalej z tymi ramkami, z tymi osieroconymi rodzinami? To by było to najważniejsze, co chciałem przekazać. Że jeśli właśnie komuś się pożytek w tej chwili kończy i on na przykład wie, że za dziesięć dni będzie koniec pożytku. Koniec. Że potem tymi ramkami będzie machał i nic nie będzie z nich ciekło. No to właśnie w tym momencie już może podkładać sobie same jajeczka, no bo on wykręci ten miód i w tym momencie na przykład jeśli już wiem, że za dziesięć dni kręcę miód, no to wtedy ja bym przekręcił ten miód, pach, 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 zbił to w dwa korpusy i w tym momencie byśmy mieli już tylko to na tych naszych matecznikach i pach, pach, nie? Tam kolejnego dnia zaraz rozbieramy, nie? To tak jedno po drugim by szybko nastąpiło, ale że u mnie ten pożytek się przyciągnie, a w tych wieżach takich lepszych tam, nie? No to tego czerwiu jeszcze jest bardzo dużo do wygryzania, więc zwyczajnie no przeciągniemy tą rodzinę do przodu i w takim motywie będziemy działać, że będziemy to przeciągać. A jeśli zauważę, ale to będziemy dalej gadać, to będziemy dalej, to będziemy po prostu, ja już teraz już założyłem jedną rzecz, ostatnią powiem, że w tym momencie jak jest teraz, to może ja nie, za, nie do końca będę e, też opowiadał, co będziemy robić na przykład trzy, trzy kroki dalej, bo to jest bez sensu, tylko na przykład będę jak już to coś opowiadał, co będziemy robić krok dalej, nie? To wtedy każdy na przykład, jeśli już by takie coś sobie zrobił sam, nie? No to już by wiedział na przykład, że co zrobi ten krok dalej, nie? No, no to, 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 to uważam, że to będzie tylko tyle i, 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 i po prostu y, wszystko będziemy pokazywać na bieżąco, a nie to, że ja o czymś gadam i po prostu się, no nie do końca sobie to ułożę najpierw w głowie, a żeby to porządnie powiedzieć, nie? Wiadomo, o co chodzi. No, a, a jak już ja coś robię, po prostu robię, no to robię to dobrze, nie? No to i to tak to wygląda. No to by było to wszystko i życzę wszystkim miłej nocy i miłej pracy i myśleniu o pszczołach i o tym, co będziemy robić jutro na naszej super pasiece.